Dialog sportowy.
Radio Mors, mega otwarte radio studenckie. Robert Makłowicz.
Wasz ulubiony dialog sportowy. No i właśnie, zastanawiamy się teraz, bo jest nas tutaj tylko dwóch, Michał Mieczkowski, Bartek Lipiński, że to jest ze względu na to, że po prostu jesteśmy takimi niesympatycznymi osobami, czy to po prostu, że sezon chorobowy się zaczyna, bo przyszła jesień już od jakiegoś czasu, już od ponad miesiąca i, i pogoda jest jaka jest, to wystarczy wyjść z budynku. Jeżeli ktoś jeszcze dzisiaj nie wyszedł, to zachęcamy.
Ale dwa tygodnie z nami wytrzymali. Tam widzę, że idzie w stronę chorobową, ale...
Tak, ale dwa tygodnie wytrzymali, ale trzeba powiedzieć, że wytrzymali wychodząc zapewne z domu, bo to też jest ważne, żeby wyjść, przewietrzyć się. Tak. Dialog sprinterski dzisiaj z różnych względów będziemy z wami no krócej niż godzinę, niż zwykle to wypada, więc jeszcze jedną kwestię chcę poruszyć. Otóż tutaj pozdrowienia specjalne dla fana kolegi Mateusza, który nas słucha, który robi o nas memy, bo dzisiaj ma urodziny.
sto lat.
Niech żyje nam. A teraz właśnie początkowy temat. Miał być trochę poważniejszy, ale to e, będziemy, odłoży, będziemy musieli odłożyć to w czasie, ale o tym jeszcze powiemy, ale obecności przynajmniej trzech osób w tym studiu.
Bo to jest temat, który wymaga y, jednej płci żeńskiej przynajmniej.
Jednej płci żeńskiej. Jednej przedstawicielki płci żeńskiej.
Ci,
Dokładnie. Na początek, no zajmiemy się Formułą jeden, jak to mamy w zwyczaju. No więc takie rozgrzewkowe pytanie. Twój ulubiony inżynier wyścigowy.
Adrian Newey.
Nie, bardziej, bardziej chodzi mi o, bardziej mi chodzi mi o tych, co...
Wyścigowy, wyścigowy, tak? Ale Adrian Newey była, był inżynierem wyścigowym.
No tak, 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 ale z, z obecnych, no to nie będziemy na przykład cofać się do czasów...
Rozumiem, że mam powiedzieć Bono.
<laughs> Ale dlaczego? O, teraz możesz to uargumentować.
Bo potrafi znosić Lewisa Hamiltona.
Jego oponiarskie wyczyny, wybryki?
Tak. Też wysoko bym postawił też e, inżyniera wyścigowego Maxa Verstappena. E, dokładnie z tego samego powodu.
Bo to samo, <laughs> ale chyba nie chodzi o opony tutaj.
<laughs> Nie, to chodzi o wszystko inne dosłownie.
Czyli?
No, wulgaryzmy, e, szarże.
A, czyli, czyli sugerujesz, że ostry język ma ten inżynier. Czy ja wiem, że nie ma, ale...
E, sugeruję, że Verstappen ma ostry język, a inżynier to temperuje.
No, czasem ma. Czasem ma, to prawda. Ja z kolei bym tutaj się zatrzymał przy inżynieru wyścigowym, inżynierze wyścigowym Pierre'a Gasly'ego. Pierre Hamelin, chyba tak się wymawia. Tutaj frankofile niech mnie poprawią. No bo jak są komunikaty radiowe w trakcie wyścigów, no i Pierre Gasly coś tam mówi, mówi, no i ten jego inżynier tam mówi taką, takim, wiesz, połączeniem e, francuskiego języka i angielskiego. Na przykład Pierre, you need to stop i, i takie tam. To jest, e, naprawdę ma to swój urok.
Mhm. To, to...
Co, myślałem, że... Po...
Czyli Bono.
Czyli Bono, nie Bono tutaj. Bono i... <laughs> Jestem ciekaw, ile osób na świecie zna...
<laughs> Bono i Verstappen. Może kiedyś?
Jestem ciekaw, ile osób na świecie <laughs> w porównaniu, wiesz, każdy zna Bono, ale ile osób zna imię i nazwisko inżyniera wyścigowego Red Bulla?
Ja znam. A, Maxa Verstappena?
Maxa Verstappena? Znasz? A szukasz teraz w Google, widzę.
Y- nie, Gianpiero Lambiase. Tak już sobie zapisałem zawczasu.
Jean-Pierre... A to nie był G P przypadkiem? Jego na niego tak mówią?
Gianpiero.
To chyba na niego mówili G P.
Może i tak, no Gianpiero G P. Może być. Ja tam nie wchodzę aż tak w padoku. W padoku są inni polscy dziennikarze. My jeszcze nie mieliśmy tam możliwości wejść.
Ale mieliśmy przedstawiciela w padoku. Raz. Na Węgrzech, którego, którego dzisiaj nie mamy akurat w studiu.
Mieliśmy. Właśnie. Mie- ale wczoraj był. Musimy o tym powiedzieć, że był wczoraj.
Był wczoraj, ale wczoraj był w F jeden dwa tysiące osiemnaście i zaliczył piękny obrót na, na, w końcówce wyścigu w Austrii, więc...
Dzięki któremu wygrałeś.
Mm, tak, dokładnie.
Ja mogę mówić, że nie polecam pewnej firmy telekomunikacyjnej, która przejęła telekomunikację polską, ponieważ no, jako dostawca internetu nie sprawdza się.
No tak, Michał stosował taką najbardziej skuteczną obronę, czyli bycie w dwóch miejscach naraz i za strach, żeby było do niego podjeżdżać.
Przynajmniej w grach komputerowych da się robić takie rzeczy. Więc y, myślę, że początek mieliśmy dosyć y, okej, jeżeli można tak powiedzieć.
Hej, hej, z tej strony Angelika Cichocka. Kochani, słuchajcie Radia Mors.
Grand Prix Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej.
I teraz pytanie, co z tego wyścigu bardziej pamiętasz? Czy walkę Verstappena czy i Hamiltona, czy przygody Fernando Alonso w trakcie tego wyścigu?
Że co, że wycofał się.
Alonso? No, bardziej mi chodziło, wiesz, potem z Giovinazzi, rozmowy z ten zespołu McLarena, z, McLarena, mówię, myślę Alonso, mówię McLaren.
O walkę z Raikkonenem. A widzisz, już my, już, właśnie, już chciałem powiedzieć, że nie będziemy oryginalni, jeżeli powiemy, że to było jak, no, rodem z takich lat dwa tysiące siedem, sześć, pięć. No, zwłaszcza Kimi Fernando to taki dwa tysiące piąty, myślę.
No, jak najbardziej.
Albo no, no właśnie te lata, co wymieniłem.
No i dwa tysiące siódmy, siódmy szczególnie, bo pamiętam, jaka była ta sytuacja, że wygrał Kimi Raikkonen mistrzostwo, a na drugim, a na drugim miejscu
Siódmy, no wiadomo, wiadomo. By my calculations, we won the championship by one point.
a na drugim miejscu no jeden punkt mniej mieli zarówno Hamilton i Alonso, więc co ciekawe, McLaren miał zero punktów w klasyfikacji konstruktorów, ale to jest kompletnie inna historia, jeśli chodzi o tamten sezon.
No to prawda, ale to jest kompletnie inna historia i tutaj by zajęło nam dłużej opowiadanie to niż cała dzisiejsza audycja ma trwać, więc Stany Zjednoczone.
I no, walka Verstappena i Hamiltona była ciekawa, była do końca, jednak zabrakło takiej poza startem, którym <laughs> Verstappen, no...
No przysnął, no. Ale widziałeś, jak fajnie próbował tam przycisnąć?
Ja bym nie powiedziałbym, że Verstappen przysnął, tylko powiedziałbym, że Hamilton świetnie wystartował.
Miał lepsze sprzęgło. Ja, ja wczoraj przysnąłem, tak w ogóle, na pierwszym.
No mi się wydaje, że to był...
Ja po prostu grzebałem w opcjach.
Myślałem, że to po prostu refleks Hamiltona, no i ten start świetny, ale też obrona Verstappena, najlepsze co mógł zrobić, to było jeszcze, i to było, wyglądało to agresywnie, ale to jeszcze było jak najbardziej w ramach zasad, więc
To prawda, to prawda.
No nie było kolizji, no. Myślę, że niektórzy domagali się, żeby była, żeby były jakieś emocje bardziej widoczne, ale nie było.
No nie było kolizji tym razem.
No i bardzo dobrze, że nie było.
Potem mieliśmy strategiczną rywalizację, no i w końcówce Hamilton się zbliżał, no ale w pewnym momencie już przestał odrabiać straty, no i zabrakło trochę okrążeń. I Verstappen dowiózł wygraną do mety.
Tutaj jest, ja się zastanawiam, czy po wyścigu Max nie poszedł do garażu Micka Schumachera z jakimiś czekoladkami z francuskim napisem Merci, żeby mu podziękować za to, że na koniec wyścigu mógł <laughs> włączyć system D R S i uciec od Lewisa Hamiltona, bo...
Z jednej strony tak, ale z drugiej też no, mógł trochę się wkurzyć na Schumachera, że tak powiem, bo nie zjechał od razu na bok.
O właśnie, a wiesz, odnośnie Schumachera, wiesz, jaką mamy dzisiaj rocznicę?
Jak...
To, to, to odnośnie starszego Schumachera, który już raczej w Formule jeden nie usiądzie.
Jakiegoś tytułu mistrzowskiego.
No prawie, bo mamy rocznicę równą tego, że Jacques Villeneuve został mistrzem świata w dziewięćdziesiątym siódmym.
A.
Chwilę po tym, jak Michael Schumacher próbował go zneutralizować, bodajże w Jerez to było, więc... O, i wtedy po tym manewrze Schumacherowi zostały odebrane wszystkie punkty zebrane w tym sezonie, więc no, czasem nieuczciwość nie popłaca.
No ale wracając do młodego Schumachera, no nie zjechał od razu. W sumie też nie do końca miał... Taka sporna to była trochę sytuacja, ale tak jak powiedział Christian Horner, no przyprawiło go to prawie o zawał serca to, co Schumacher zrobił, że nie zjechał tak od razu i Verstappen no stracił na tym trochę czasu, no ale, ale jednak
Za, zawał serca. To
ale jednak to no było, nie było tutaj jakiejś wielkiej kontrowersji, chociaż trochę jeden zakręt więcej lub dwa i Schumacher no mógłby stać się znienawidzonym przez holenderskich kibiców, a jak wiadomo nie, a jak wiadomo Holandia graniczy z Niemcami, więc
kolejny Schumacher znienawidzony. O, tutaj ja jestem pod wrażeniem, że co rusz w dialogu sportowym mamy tutaj ciekawostki geograficzne dla tych, co właśnie nie wiedzą, nie znają jeszcze mapy Europy. No to tutaj kolejna ciekawostka.
Ale wracając do Fernando Alonso, naszego ulubionego, najpierw mieliśmy piękną, najpierw mieliśmy piękną, <laughs> wielką walkę, ale Beneluxem kiedyś bodajże Hiszpanie rządzili.
Hiszpania nie graniczy z Niemcami. Tak, tak.
No właśnie.
Grałem w strategię paradoksu, więc wiem, że tak mogło być i było.
Ale no, Alonso stoczył piękną walkę z Kimi Raikkonenem, Kimi Raikkonen, który został wypchnięty w pierwszym zakręcie, zjechał na pobocze i wyprzedził, obronił pozycję przed Alonso, no i Alonso powiedział, że od, od razu, nie, wyprzedził wtedy właśnie Alonso, no i Alonso powiedział, że od razu, kiedy tylko ten manewr się wydarzył, <laughs> że musi oddać tą pozycję. Kimi Raikkonen zrobił to z, z pobocza, no ale widocznie sędziowie stwierdzili, że nie. Potem była ciekawa rozmowa między e, zespołem McLarena a Michaelem Masi, czyli dyrektorem wyścigu. E, rozmowa brzmiała mniej więcej tak, trochę pokręcę, już nie pamiętam szczegółów, ale e, czy można tak robić? Pytali się przedstawiciele McLarena. Michael Masi? Nie można. Czy Kimi Raikkonen może tak robić? Nie można.
To brzmi jak, jak jakiś wstęp do jakiejś pasty.
Czy to było okej? Nie można. No i nie spytaj się, czemu nie ma kary. <laughs>
<laughs> No, no mówię, to, to brzmiało jak, jak wstęp do jakiejś pasty. Generalnie mówimy o Fernando Alonso. Zespół Alpine nie może zaliczyć tego wyścigu do, do udanych. Oba samochody wycofały się.
Jeszcze wracając do Fernando Alonso, bo tutaj bo z Alonso się tyle działo, że a potem mieliśmy starcie z Giovinazzim, czy innym <laughs> kierowcą Alfa Romeo.
Dobrze, wróćmy do Fernando. O!
I no tam była taka sytuacja, że Alonso zanurkował, że tak powiem, po wewnętrznej i wyjechał na pobocze, no ale wyjechał z tego pobocza przed Giovinazzim, no i wtedy e, dostał polecenie od sędziów, żeby oddać tą pozycję. No to jestem...
No, Giovinazzi też był wtedy rozemocjonowany, naprawdę.
Myślę, że e, w transmisji nie puścili a komunikatu radiowego Fernando Alonso, bo to byłoby jedno wielkie piknięcie.
Było słychać.
No ale potem, chwilę potem zdarzyła się podobna sytuacja, tylko że Giovinazzi wyjechał na pobocze i no i ogólnie ciekawy wyścig wykonania Fernando Alonso, mimo że nie dojechał do mety.
Zwiedzanie poboczy było tak na porządku dziennym. Eee, zdecydowanie tutaj jest dużo, duża liczba osób, które mówią, że no Fernando jest za stary, ale jednocześnie mamy Kimiego.
Brakowało go w Formule jeden. Tutaj.
No chociaż Kimi, no to tutaj nie będziemy się kłócić, jeżeli powiem, że Kimi no faktycznie jest za stary, bo to już nie jest ten sam Kimi, co ja wiem, tutaj próbuję liczyć, piętnaście lat temu, dziesięć lat temu.
Ja bym powiedział, że nie ten sam Kimi co w dwa tysiące osiemnastym roku. Pamiętamy, że wygrał wtedy wyścig właśnie w Austin.
Nawet, tak. Ale to może też, wiesz, kwestia motywacji już, jak on traktuje ściganie się jak hobby.
Ale też powiedzmy chyba o najfajniejszej rzeczy w ten weekend, czyli sto dwadzieścia tysięcy ludzi na trybunach.
Tak.
No, w końcu Formuła jeden zawładnęła U S A, można powiedzieć.
A i, i bez nas. No, to prawda i ogólnie marketingowo bardzo dobrze tam, tam stoi Formuła jeden. Znane osobistości, nie wiem, Serena Williams, na przykład Shaquille O'Neal, o, pojawił się, to, to, to dobrze znany ze wszystkich.
Na przykład. Chociaż akurat, akurat piosenkarza bardzo nielekkiego, że tak powiem, który śpiewał hymn U S A, nie znałem.
<laughs> Nielekkiego. Wagi ciężkiej.
Wagi super ciężki, to wagi, wagi ciężki to nie było blisko.
Ale Shaqui... Nie wiem, czy wiesz, że to Shaquille faktycznie, w sensie Shaq wygrał ten wyścig w Austin.
No tak, bo stał przy podium, ale był wyższy niż Verstappen, który stał na najwyższym stopniu.
No bo tak to właśnie tak to jest, że ten wygrywa, kto jest najwyższy na podium. A taki był Shaq.
No tak, no to Shaq jest przyzwyczajony do wygrywania, więc...
No, to, to prawda. No i jeszcze musimy na pewno powiedzieć o Sebie, Sebastianie Vettelu, ponieważ Sebastian Vettel, co ciekawe zostało to podliczone, miał najwięcej udanych manewrów wyprzedzania w całym wyścigu. Ze wszystkich kierowców.
I bodajże jest też także w top trzy tego sezonu, jeśli chodzi o manewry wyprzedzenia.
Mhm.
No ale tak wiesz, no... Jakby Hamilton...
No na miejsca to się trochę nie przekłada.
Jakby Hamilton i Verstappen w każdym wyścigu startowali z końca, to mieli zdecydowanie więcej liczby manewrów wyprzedzania niż...
No widzisz, a Vettel prawie też w dużej części wyścigów startuje tam z, z części, z części tylnej pól startowych, więc...
Co ciekawe, ktoś, inny kierowca powinien mieć więcej manewrów wyprzedzenia niż Vettel w tym wyścigu. Ten kierowca jest z Finlandii, no ale no...
Ale... No mam dwóch takich faworytów. Ty mówisz, mówisz o tym, który miał wymieniony silnik?
Ale no ten kierowca z Finlandii miał... Tak, mówię o tym kierowcy, który miał znowu wymieniony silnik. No i można powiedzieć, że po kilku dobrych wyścigach teraz znowu zawiódł, bo w tym wyścigu kompletnie nic nie pokazał. Był niewidoczny, zyskał chyba trzy pozycje w porównaniu do tego, z którego startował w Mercedesie.
Czyli, czyli to widać, jaki silnik mu włożono. Dobra, ostatnie pytanie przed przerwą, bo czas nas nagli. Jak ci się podobają memy, które Valtteri Bottas udostępnia u siebie na swoich profilach w mediach społecznościowych odnośnie tego, że...
Powiem ci, że nie obserwuję Valtteriego Bottasa, bo często wyścigi z odtworzenia oglądam, więc mam, wiesz...
E, ale to nie znaczy, że nie możesz go obserwować. A warto, mówię ci, naprawdę warto dla samych, dla samych memów, jakich
Nie, nie obserwuję, nie obserwuję, bo wiesz, przypadkowo gdzieś na Instagramie się spoiler z wyścigu, więc
Bartek Lipiński, przypadkowy użytkownik Instagrama.
Tutaj Karol Kłos, słuchacie Sportowego Dialogu.
W tym właśnie miejscu miała być poważna dyskusja. Dyskusja, którą prawdopodobnie większość słuchaczy w tym dniu dzisiaj zachęciliśmy, żeby słuchali tej audycji. No ale ona się nie odbędzie, bo nas jest tylko dwóch, mamy klasyczny dialog sportowy, sprinterski dialog sportowy, no i ta dyskusja się nie odbędzie, bo no, fajnie by było, o teraz używam fajnie, dobrze, nie studiuję dziennikarstwa, bo dostałbym niezły ochrzan za takie słowo. Potrzebowaliśmy przynajmniej trójki osób, żeby można było poważnie porozmawiać, no a my w dwóch, w dwóch tutaj raczej jesteśmy niepoważni.
nic dodać, nic ująć, nie będę, nie będę, nie będę ciągnął tego.
Tak, tak, to, no także, także oficjalnie oświadczamy, iż, iż dyskusja na ten jakże poważny temat nierówności w sporcie jest przesunięta na czas bliżej nieokreślony.
<laughs>
Zobaczymy, kiedy będzie. Kiedy będzie, to będzie, to się dowiecie po prostu. Yy, to miało być na przykładzie siatkówki, także teraz pozwolę sobie na podsumowanie ostatniej, bardzo szybkie podsumowanie ostatniej kolejki siatkarskiej Plus Ligi. Wybrałem sobie trzy zaskoczenia, no bo to tak należy określić właśnie te wyniki. Po pierwsze, zespół z Lublina pokonujący Katowice trzy do zera, zespół z Radomia wygrywający z Treflem właśnie w Radomiu trzy do jednego z Treflem Gdańsk, no i zespół z Lubina Cuprum Lubin, który pokonał na własnym terenie w stolicy Miedzi Polskiej zespół Ślepska Suwałki.
A ślep Suwałki, no Suwałek.
Zespół Suwałek, <laughs> tak. No myślę, że tutaj byś się spotkał ze zdecydowaną reakcją, gdyby ktoś był tutaj w studiu, ale jaka szkoda, dzisiaj go nie ma.
<laughs> I nie wiemy też z jakiego powodu w sumie. Może się obrócił na drodze.
Miał być, bo miał być i nie, nie dotarł. Może to przez te korki, co mówiłeś, że są.
Nie, z... Albo się obrócił w końcówce trasy na U G.
Już był pod samymi drzwiami tutaj Wydziału Nauk Społecznych i stwierdził, a Zawracam, wracam do siebie.
Hmm. To co, porozmawiamy teraz o e, lekkich ludziach latających na dwóch deskach?
W deskach i jeżeli pa- może padać wtedy śnieg, albo może nie padać wtedy śnieg.
Może nie padać wtedy śnieg, a jak nie pada śnieg, to Niemcy wymyślili nowe rozwiązanie.
O, Niemcy to są bardzo pomysłową nacją, naprawdę.
Tak, i teraz wymyślili pomysł, który jest bardzo ciekawy, ponieważ wymyślili nowy, powiem igielit, ale to nie jest właśnie igielit, w tym rzecz, takie nowe maty do skakania letniego, które będą co ciekawe w kolorze białym, ale to jest akurat najmniej istotna rzecz. Chociaż, chociaż też w sumie tak jest całkiem istotna, bo tak, bo białe tak w lato to, to raz, a potem w lato tak wygląda tak, zielone skocznie jak fajnie wyglądają, nie?
Ale taki biały się brudzi łatwo. Ale wyobrażasz sobie latem, jesteś takim skoczkiem narciarskim, chociaż nie, dobra, oni mają gogle i w goglach może być ten filtr na przykład U V, no bo wyobrażasz sobie latem, jak słońce świeci, słońce jest najwyżej latem, jeżeli chodzi o górowanie słońca i wtedy te promienie słoneczne, które padają na powierzchnię, one się odbijają od białego i po prostu ci skoczkowie są tak oślepieni.
Ale obalę ci ten argument, skocznie są z reguły po stronie północnej, więc tam rzadko kiedy jest słońce.
Dialog geograficzny.
Tak. No więc tak, pilotażowy projekt w Steinbach-Hattenberg, tak się nazywa ta miejscowość, gdzie są skocznie dla juniorów głównie. No i tam właśnie zamontowano nowe maty, niedługo będzie ich test. No i te maty mają pomóc, białe maty, mają pomóc w tym, że będzie, nie trzeba będzie używać siatek, które są zakładane na zimę, na igielit, które mają właśnie powodować to, że śnieg się nie zsuwa po prostu na igielicie. To jest jedna korzyść, a druga korzyść jest taka, że będzie do... trzeba mniej polewać ten nowy, w cudzysłowie, igielit. Czyli mniejsze zużycie wody.
Ale już wymyślono nazwę, czy nie wymyślono nazwy?
No właśnie w źródle, z którego biorę tę informację, nie ma podanej jeszcze nazwy, więc...
Mhm. Czyli, czyli Niemcy myślą nad jakimś słowem łatwym dla nich do wymowienia, ale trudnym dla reszty nacji uczestniczących na przykład w Pucharze właśnie świata w skokach narciarskich.
No na przykład ten kompleks, na którym to zamontowano, ten igielit się nazywa Hellenburg-Schanze.
No to jeszcze, to nie jest jeszcze takie trudne.
A to mogło być Hellenburg-Schanzen Material, jedno, jedno słowo takie bardzo długie.
Dobre.
Tam dwa L, jedno, wiesz.
Ja tutaj właśnie myślałem nad takimi, wiesz, szmeterlingami lub innymi takimi pięknie brzmiącymi germańskimi nazwami.
Tak, tam jest to hundert, hundert, nie, jak to było? hundertdreiundvierzig Meter, das ist neue Schanzenrekord.
Można i tak, oczywiście, dlaczego by nie.
No. I w każdym razie, jeśli ten igielit się sprawdzi, no to igielit będzie zamontowany na każdej e, niemieckiej skoczni, więc duże szanse, że to się powiedzie. No i niedługo wszystkie skocznie w Niemczech będą latem białe, zimą też białe, więc...
Ciekawe, jakie będą różnice. <laughs> Białe. <laughs> No, co można powiedzieć, że to będzie rasowo czyste skakanie. No, to wszystko w bieli.
A jak jesteśmy przy białej, yy, przy białym kolorze, to jest taki kraj, który ma białą, białą flagę, ale ma czerwoną kropkę w środku.
O, w ogóle wiesz, że Yy, to chyba było pod koniec dwudziestego wieku, że Japonia zmieniła barwę tej kropki. Bo też zdradziłem, o jaki kraj chodzi. Z takiego czerwonego innej barwy na czerwony trochę innej barwy.
Pod koniec dwudziestego wieku.
Tak mi się wydaje.
A wiesz, kto skakał pod koniec dwudziestego wieku już dziesięć lat?
Wiem.
Noriaki Kasai skakał wtedy.
<laughs> Wiem. A i on będzie dalej skakał.
Tak, nie, w zeszły weekend były się zawody w Japonii, no i tam Noriaki Kasai skakał tak słabo, no, że już stracił kompletnie szansę na start na igrzyskach tegorocznych, przyszłorocznych właściwie, ale tego sezonowych w Pekinie. No i co Noriaki Kasai powiedział? No, że się nie załamuje i będzie próbował startować w dwa tysiące trzydziestym roku. A przypomnijmy, że Noriaki, Kas- Noriaki Kasai to jest rocznik siedemdziesiąty drugi, więc można sobie łatwo policzyć, ile będzie miał lat w dwa tysiące trzydziestym roku, no ale kto zabroni marzyć.
Tak. Ile będzie miał?
Nie będę teraz liczył matematycznie, bo
pięćdziesiąt osiem.
liczył matematycznie, może nie matematycznie liczyć, ha?
pięćdziesiąt... Nie wiem. <laughs> Słuchaj. To nie ja tutaj studiowałem nauki aż tak ścisłe.
Podniósł ręce do góry, spadł, spadł w dół, takie inne takie rzeczy, wiesz.
Cofał się do tyłu, nie?
Wycofał się do tyłu.
Cofał się do tyłu. Takie przejęzyczenia nie tylko, ale głównie w dialogu sportowym.
Ale w Japonii w ostatnich konkursach właśnie królował Ryoyu Kobayashi, no i naprawdę zanosi się na to, że w tym sezonie Ryoyu Kobayashi będzie bardzo mocny. No i Japończycy jak zwykle, jak to pierwsi, no siłą rzeczy mają najdalej do Europy, wybrali już skład na początek, na inaugurację Pucharu Świata. No i w Niżnym Tagile, tam w tym roku jest premiera z sezonu, pojawią się Daiki Ito, Junshiro Kobayashi, Naoki Nakamura, Keiichi Sato i Yukiya Sato, no więc skład identyczny jak w zeszłym roku. I jeszcze wrócimy na chwilę do Niemiec.
Mhm.
Tam absolutna dominacja Karla Geigera na mistrzostwach krajowych, więc tutaj już Kobayashi i Geiger będą przynajmniej na początku sezonu bardzo mocni, a na początku sezonu mamy dużo konkursów indywidualnych, co będzie bardzo ważne dla klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Geiger, niesamowity konstruktor, wymyślił licznik, Kobayashi, człowiek wielu talentów, bo również kierowca wyścigowy.
Paweł Zatorski, słuchajcie Sportowego Dialogu.
I teraz czas na ulubioną przez wszystkich piłkę ręczną. Tutaj też miałem w ramach, jeśli byłby pełny skład, miałem taki temat pod dyskusję odnośnie, odnośnie poziomu sędziowania w Polsce. Tutaj myślę, że każdy z nas mógłby się podzielić jakąś swoją myślą na ten temat, ale jest nas tylko dwóch, więc będzie super szybki skrót piłki ręcznej i temat inny do dyskusji na koniec. Zaczniemy od Europy. Jutro już w Hali Legionów w Kielcach do Kielc przyjeżdża Paris Saint-Germain. Niesamowite emocje. Liga Mistrzów przyjeżdża do Kielc. Wszystkie bilety wykupione. Hala Łomży Vive Kielce zapełni się po brzegi, także na pewno po poprzednich meczach, gdzie Kielce są aktualnie liderem grupy, emocje na pewno będą sięgały zenitu. Sięgamy, teraz patrzymy na tabelę ligową polskiej P G N I G Super Ligi i od razu nasz wzrok leci ku Wybrzeżu Gdańsk. Wybrzeże Gdańsk, które podjechało Pojechało na Śląsk. No i niestety do Głogowa. W Głogowie porażka dwadzieścia cztery do trzydziestu z miejscowym Chrobrym. Pierwsza połowa szesnaście czternaście, druga połowa czternaście dziesięć. No na pewno trener Jurkiewicz nie będzie zaliczał tego meczu do udanych. Tutaj ciekawostka mała, nasi słuchacze, nasi zaznajomieni słuchacze widzieli dzisiaj szczypiornistów Torus Wybrzeża Gdańsk w jednej z gdańskich siłowni. Nie wiem, czy były pozdrowienia, nie wiem, czy były pamiątkowe zdjęcia, ale, ale takie rzeczy się wydarzyły. Najlepszym graczem całej kolejki Arkadiusz Moryto, skrzydłowy Kielc. No i teraz właśnie ten wspomniany temat do dyskusji, bo nam się czas audycji już kończy, już zbliżamy się do końca audycji właśnie. E, tak, promocja jest taka, jako że sponsorem kieleckiego klubu jest browar Łomża, no to tutaj właśnie wszedłem na Instagrama przed wejściem do studia i patrzę, że jest taka promocja jak Dylan stawia. Jest francuski skrzydłowy Dylan Nahi, no i ta promocja brzmi tak, tutaj widzę w opisie. Jeśli pokonamy P S G, Dylan Nahi po meczu stawia piwo wszystkim pełnoletnim kibicom będącym w nowej koszulce Kielc na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Bartku, czy takie akcje reklamowe, marketingowe mają sens? Czy byłbyś zadowolony?
Jak to już lubi? Z piwa Łomża? Niekoniecznie.
A jakie by cię zadowoliło?
A, pff, nie będziemy chyba reklamowali marek piwa. To
Nie, nie, ale możesz, nie wiem, to typem możesz.
typem. To obojętnie, byle by było dobrej, dobrej jakości.
<laughs> Byle, by...
Żeby to nie było...
Ty, nie wiem, czy mam to teraz odbierać personalnie,
Ale ty nie jesteś nawet z Łomży, ty jesteś ze starych kupisk. Pierwszy raz to zapamiętałem.
ale jest, ale jest <laughs> i, i, i to jest cały, i to jest ukryty cel tej audycji, żebyś w końcu jak najwięcej osób się dowiedziało o tej nazwie, żeby ją zapamiętało.
<laughs> Powiem tak, że specjala z, z Elbląga też bym nie chciał.
Wiesz, że znam taką historię, znajomy mi powiadał. Yy, organizowali kiedyś wyjazd w góry ze szkołą. Yy, oczywiście już tam z klasą, bo to nie ze szkołą, to wiadomo, że nie można, nie można pić napojów procentowych, nikt tak nie robi. Więc no, wybrali się do sklepu jakiegoś w górach.
Mhm.
No i kolega jeden, wysłali jednego kolegę do sklepu, no i on mówi, poproszę specjala. No a ta pani w sklepie mówi, panie, tu są góry, to jest południe Polski, nie ma specjala. I, i wyszedł.
Jest Harnaś i Tatra.
I powiedział, że nie ma, nie ma takich napojów, nie ma piwa w tym sklepie. Więc no wiesz, to zależy, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia po prostu.
No, no dobra, no jak ktoś lubi, to lubi. No,
Jak ktoś lubi specjala, to specjala.
no tak.
Jak ktoś lubi Łomżę, to lubi Łomżę. No i co, o gustach się po prostu nie dyskutuje. Tak jak możesz, nie wiem, czy kto woli igelit, czy ktoś woli biały igelit niemiecki.
Dokładnie. To białe coś. Hale, Halę bez szansy material.
Jak jest igelit po niemiecku? Tak.
Prawdopodobnie tak samo. To jest takie słowo, co jest w każdym języku tak samo brzmi, więc...
Aha.
Igelityn, nie wiem, ale nie dziwię się, jeśli tak było, właśnie sprawdzę.
<laughs>
Igelit po niemiecku.
Igelit po niemiecku, no to to jest...
Musisz coś powiedzieć, że nie byłoby ciszy, żeby nie było ciszy na wizji. Mam igelit na Wikipedię, teraz ja już będę mówił.
Ja się teraz zastanawiam, czy z tych...
Mam, mam Deutsch. Deutsch, uwaga, uwaga.
No dobra, dobra.
Aha, igelit. Ist ein ehemals eingetragener Handelsmann für Weich P V C. I daj, już nie będę się to...
To jest jeden wyraz? Nie. To jest opis.
Nie, to już było początek na Wikipedii.
A, dobra. Nie, już się przeraziłem, bo wiesz, jak język niemiecki ma skłonność do zbijania pewnych rzeczy w jeden wyraz.
Insbesondere eines Copolymerisates mit Zoom bei zwanzig Prozent <laughs> i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Czyli byłbyś zadowolony z takiej promocji, czy nie?
W sensie, że jakbym dostał tą promocję, czy jakbym promowano mnie?
No jakbyś skorzystał, no bo uznajmy, że Kielce wygrają, P S G wyjedzie z Kielc pokonane.
A, jakbym skorzystał. Jakbym miał w planach uczestnictwo w najbardziej studenckim dyscyplinie, najbardziej studenckiej dyscyplinie sportu, jaka jest, czyli grę, grę we flanki, to bym się ucieszył, bo to jest taki w sam raz trunek do tej zacnej gry.
A, czy byś, czyli byś wymienił talon na złocisty napój na jakiś inny. Rozumiem, to już tak abstrahując od...
Nie.
Nie?
Nie, do flanek to...
A, nie, w sensie chodzi mi tak już pomijając, pomijając, pomija, pomija, <laughs> pomijając, bardziej tu chcia- chodziło mi o twoje preferencje.
Ja wiesz, ja nie wiem, na co ty grasz we flanki, ale... <laughs> Nie.
Bo wiem, że są zgoła inne czasem potrafią być.
To zależy coś do jedzenia do tego trunka.
Bardziej na za... <laughs> No już wiem, wiem, wiem. My na razie,
Powiem tylko, że powiem tylko, że a propos piwa, że będę w, w tą niedzielę w Belgii, więc tak.
jeżeli ktoś coś chce, to możecie uderzać na Instagramie do Bartka, on na pewno wam coś przywiezie. Ta jasne.
Tak, belgijskie piwo mogę wam przywieźć.
Mhm. Grimsbergen.
Tylko wtedy jak opłacicie mi za bagaż w, w, rejestrowany.
No, ewentualnie jak kontrola celna się zainteresuje bagażem, to
No nie, no nie, no. Bag- w sumie to... Ale nie, no jakbym kupił bagaż rejestrowany, to...
pozdrawiamy, pozdrawiamy służbę celną polską. Zrobią naprawdę dobrą robotę.
No...
No, no uznajmy, że robią dobrą robotę, no bo nie ma co.
No robię. No tak.
W ogóle wiesz, że w Polsce y, obrażanie służb mundurowych podlega karze? To jest wykroczenie.
<laughs> Czemu to powiedziałeś teraz? <laughs>
No bo, no bo chciałem powiedzieć, że szanujemy pracę służby celnej w Polsce.
I tylko dlatego tak powiedziałeś?
Nie, to była ciekawostka.
Mhm.
Ja całym sercem szanuję naszych mundurowych i
Zmierzamy w niebezpieczną stronę, chyba czas skończyć.
no właśnie to jest, to jest, już widzę tutaj światła mrygają, dzwony, dzwony biją, że zbliżamy się do końca. Także dziękuję wam za dzisiaj. Jeżeli wytrzymaliście z nami te czterdzieści, no trochę mniej, bo samego gadania jest trochę mniej. Dziękujemy, że wytrzymaliście, bo nam samym nie było łatwo. Tak we dwóch siedzieć to trochę samotnie jest jednak.
Mam nadzieję, że za tydzień będziemy w większym składzie w tym studiu.
Dokładnie. Albo za dwa, bo w sumie za tydzień to nie wiadomo. Wolne, wolne.
Ja będę.
No to, to sam najwyżej poprowadzisz.
Będzie monolog sportowy.
Monolog sportowy. Dziękuję za dzisiaj, dziękujemy Michał Mieczkowski, Bartek Lipiński i to by było na tyle. Słyszymy się może nie za tydzień, no bo najprawdopodobniej za dwa tygodnie we wtorek o godzinie osiemnastej.
Dialog sportowy.